Jak zadbać o pozytywną historię kredytową?
Najważniejszym elementem budowania swojej pozytywnej historii kredytowej jest wyrażenie zgody na przetwarzanie informacji o kredytobiorcy po wygaśnięciu zobowiązania. Czyli idzie klient do banku, bierze kredyt, wyraża zgodę na przetwarzanie informacji o zobowiązaniu po jego wygaśnięciu i dzięki temu klient ma możliwość chwalenia się swoją pozytywną historią kredytową w relacjach z innymi bankami czy skokami w sytuacji, kiedy będzie chciał wziąć jakiś y, kolejny y, kredyt. Proszę pamiętać, że dziewięćdziesiąt procent informacji, które znajdują się w bazie B I K u, to jest informacja o klientach, którzy mają właśnie tą pozytywną historię kredytową, którzy mają bądź też mieli jakiś kredyt, jakieś zobowiązanie y, i go terminowo regulują. Również ważnym elementem dbania o swoją pozytywną historię kredytową jest bieżące monitorowanie swoich zobowiązań, chociażby po to, żeby zobaczyć, czy dane, które banki i skoki przesyłają o mnie, czy dane te są poprawne.
Jak to wygląda w praktyce?
Do ośrodków doradztwa finansowego i konsumenckiego zgłaszają się nie tylko osoby, które mają problemy z płatnościami rat. Są też takie osoby, które w swoim życiu zaciągnęły wiele pożyczek spłacanych terminowo. Jak się okazuje, tacy solidni kredytobiorcy mają w przyszłości większe szanse na zawarcie kolejnych umów kredytowych. Banki czy spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe w przypadku takich klientów są w stanie wydać szybciej decyzję kredytową, bowiem nie wymagają od nich dodatkowych dokumentów czy zaświadczeń. Poza tym takie osoby są bardziej wiarygodne, gdyż już wcześniej wykazały się rzetelnością w spłacie. Tak więc prawidłowe regulowanie rat jest pierwszym krokiem ku zapewnieniu sobie szans na uzyskanie kolejnych kredytów, jeśli zajdzie taka potrzeba. Osoby, które nie zaciągały wcześniej zobowiązań i nie widnieją w bazie Biura Informacji Kredytowej, są dla instytucji finansowych anonimowe i mają mniejsze szanse na uzyskanie kredytu. Dlatego warto budować swoją pozytywną historię kredytową. Pamiętajmy, aby przy zawieraniu umowy o kredyt podpisać zgodę na przetwarzanie danych przez Biuro Informacji Kredytowej po spłacie zobowiązania. Dzięki temu informacje o prawidłowej obsłudze kredytu będą widoczne po jego spłacie.